Siemanko widzowie, z tej strony WIKTOR i dzisiaj no, powracam już do YouTube'a, no tutaj mi się udało zdobyć no tam trochę ekskluzywów, w sumie tych T2 i te za 190 trylionów, czyli te nowe. Tak, dobra. I miałem, dobra, no, zaraz wam pokażę coś tajemnego, tylko pootwierajmy sobie trochę tych jajeczek za 3. Dobra. Ej! Jeju, WIKTOR. WIKTOR. Co ty robisz? Usuwaj je. Tak, dwie są. Potwierajmy sobie tych trochę. Tak z minutkę. Będzie git. Dobra, pootwierajmy sobie. W ogóle jestem chory trochę. Mam katar, więc możecie zostawić łapki i że się poświęciłem, że mogę nagrać odcinek. Więc no, potwierajmy sobie trochę tych jajeczek. W ogóle chciałem nagrać przed chwilą też taki odcinek, że otwieram tam parę jajek, tylko że mi w ogóle tak zlagowało, że nic nie mogłem już zrobić w tym Pet Simulatorze, więc już musiałem wyjść i ten, wejść. I mi się akurat włączyło nagrywanie. Dobra. Może teraz. Jak będzie 30, to zaprzestajemy. 30 zaprzestajemy. 30 jest stop. Może jakiś helikopter? Helikopter. Parkofer, parkofer. Dobra, zaprzestajemy za 3, 2, 1. Dobra. I miałem mówić, że jest konkurs na tego peta za 189 trylionów lub za nie, tego za 190 trylionów. Tego helikopter musicie, wystarczy, że musicie napisać pod tym filmem chcę peta helikopter, helikopter. I właśnie, miałem jeszcze wam teraz pokazać ten nowy sekret. Tutaj jest, kosztuje on 5 trylionów, żeby tam wejść. Ja w ogóle nie mogę tam wejść, no bo mam 1 trylion. No i tam wydawałem na te jajka, te nowe. Na te takie, te normalne. No i niestety mi się za bardzo nie udało fajnego dropnąć, no ale mamy gifta, może się poleci. Cupcake? Nie ma. Nie ma. 10, 80, 100, 100. No nie jest tak źle, 107 chyba. Lub 108. 108 milionów poleciało.
No i tam już rozwalę i co się lenisz. I właśnie, jak będzie pod tym filmem 150 łapek, to kupuję to jajko i sobie dokupuję kasę na konto i wtedy kupuję to jajko i otwieram je na odcinku. 150 łapek i otwieram je na odcinku i kupuję je. Więc no, zostawiajcie łapeczki, 150 łapek i je otwieram. Jak po tym filmie zostawicie więcej niż 150 łapek, to zrobię większy konkurs. Nie spodziewacie się jaki. Więc no. Polećmy do banku, możecie dodawać zaproszenia do banku. Tutaj jest mój bank. No słabe pety. Bo jest ogólnie jeszcze przez rok, miesiąc, nie no, nie rok, bo 5 miesięcy, 4. Nie wiem, w ogóle nie wchodziłem w ten bank za bardzo w sumie. No tylko tam zerknąłem i nic nie dodawałem. A tak to w ogóle prawie nie otwierałem tego banku. Dobra. W sumie co nam pozostało? Otwieram tą skrzynkę i w sumie tyle. To jest co chciałam mówić, że filmy jak się wyrobię, to powinny być co 3 dni lub 2. Zależy, jak co 3 dni to o 17:30 powinien jakiś wpaść, a jak za 2 dni to powinien wpaść o... Muszę też się tak wyrobić w sumie. To powinien wpaść o 19:30. Bilion? 1 milion z tego dostałem, ale dużo. A właśnie ma być jakiś nowy świat dodany. Jeszcze trzeci update i Preston robi co tam 4 miesiące chyba. Jeju, ale na tym update Halloween to wszyscy Prestona wyśmiali za to, co on zrobił. Naprawdę. Preston w ogóle nic tam nie dodał w update'cie Halloween nowego. Oprócz tych, że można co godzinę dostajesz jakiś prezent, taki Halloween, taki boksik. Nic więcej nie zmienił. Dodał jakiegoś huge'a nowego i nic. Dwie rzeczy nowe i proszę. Wkleił se to. Jeju, naprawdę. Preston, jak jeszcze raz, jak zrobi w grudniu taki update, że będzie ten powtórka z jak było z tamtego tego roku? Nie wiem. Ludzie go totalnie już zniszczą, albo się z niego wyśmieją, nie? Albo po prostu Preston tak zepsuje tą grę, że ludzie już nie będą chcieli w to grać. Ja już i tak nie chcę za bardzo w to grać. Ogólnie na hardkorze to już jestem na fantasy Tam chyba na tym pierwszym portalu fantasy w hardkorze jestem. No nawet daleko. Nawet. Możecie napisać jeszcze słowo chcę najmocniejszego peta, to i wow, ale to było fajne. Takie, że mi już no, możecie napisać, że chcę najlepszego peta swojego EQ. Oczywiście nie huge, huge'a nie. Huge jest mój, to jest mój huge pierwszy, którego ja dropnąłem. Mogę dać wam tego ekskluzywa lub tego korgi. Więc no, i ja, albo jak będzie 500 łapek, czyli tak się gromada zbierze wszystkich, to nie wiem, po prostu robię przez, czy nie, tak, że jak będzie 500 łapek, to robię tak, że przez codziennie nagrywam o 15:30 lub nie, nie tam, o 16:30 ciągle wlatuje filmik. Ciągle. Jak będzie potem 500 łapek w górę, ten lajków w górę. Dobra, w sumie to nie wiem, co jeszcze mówić. No, tutaj mi się nic nie zmieniło. Tylko mówię, że opłaca wam się kupywać ten za AutoHatch i wam się opłaca się kupywać za te, że możecie otwierać te 3 jajka Triple X. Naprawdę to jest mega fajne. Mega fajne. To mega pomaga, naprawdę. Bo to jest tak, jakbyście... Patrz. W sumie to się bardziej opłaca niż otwierać jedno jajko, bo nie dość, że macie w sumie bardziej więcej procent szans na huge'a, to jeszcze bardziej się opłaca, ale ja żałuję, że jak nie miałem, bo jak było na ten event Hellrocka, że można wygrać, czyli że można było dropnąć z każdego go jajka. Nie z każdego chyba, ale nie wiem, chyba z każdego. To wtedy to żałuję wtedy, że nie kupiłem sobie tych trzech Triple X. Triple X, to nie, to bym miał pewno jakieś 3 huge. To zamiast tych 180 to były gdzieś to dopiero to 10 party te. I to były 3 huge, jak one by ładnie wyglądały, jeszcze złoty pewnie by jakiegoś bym miał lub rainbowka. Nie, no rainbowka to nie. Ej, patrzcie widzowie, bo ja nie mam kupionego ogólnie tego, nie? I mi wlatuje złote. Bez tego. Ale rainbow to już nie. Złoty mi z tego wlatuje. Możecie mi jakoś to wytłumaczyć, jak otwieram te jajka? Nie wiem. Na serio. Nie wiem, bo może ja czegoś nie wiem. Czekaj, może jeszcze raz przeczytam, bo tego nie przeczytam. Nie wiem. Nie wiem. Chyba... Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Jej. Jutro muszę zdać modlitwę. Skład apostolski. No.
10 przykazań dzisiaj zdane i jeszcze chwała Ojcu dzisiaj było zdane. A mój kolega już jest na grudniu, nie? Mój kolega jest już na grudniu i zaraz kończy modlitwy. Zostały mu 4 modlitwy. 4. I proszę, do widzenia. Już ma spełnione. No i... Dobra. W sumie ja też będę kończył ten odcinek. O, ale dużo tych wleciało. I więc jutro za 3 dni będzie odcinek lub za 2. I polećmy sobie jeszcze na tego. Na tego. Dobra, jesteśmy. Potwierajmy se jeszcze do 10 minuty 10 ten w tym odcinku. I jeszcze będziemy tam tutaj chwilę rozmawiać. Ogólnie, jeśli chodzi o podsumowanie dzisiejszego odcinka, no to w sumie nic nie dostaliśmy, tylko zmarnowaliśmy trochę coinów. No widzicie, tutaj lecą mi golden, nie wiem, co się dzieje. No, to może kiedyś poleci huge. Więc co? Ja będę kończył odcinek. Widzimy się za 3 dni lub 2 i no, to wszystko. Więc życzę Wam miłego dnia lub tam miłej nocy, jak tam ten, kiedy to zależy, kiedy to oglądacie, więc no. Bajo!